Witam Was znowu, moi kochani telemaniacy. Czy już wiecie, o co chodzi w tej całej cyfryzacji? <laughs> Podobno to rewolucja. <laughs> Wszyscy przechodzimy na odbiór cyfrowy. Będzie znacznie lepsza jakość, ostry, wyraźny obraz, a ulubiony doktor z serialu <laughs> jeszcze przystojniejszy. <laughs> Co trzeba zrobić, żeby nasz ukochany telewizor, który dostaliśmy w prezencie na Srebrne Gody, zaczął odbierać naziemną telewizję cyfrową? Wystarczy podłączyć dekoder cyfrowy, który kupiliśmy w poprzednim odcinku. Popatrz, Zyta, to bardzo proste. Każdy dekoder posiada cztery najważniejsze gniazdka. Do podłączenia analogowego sygnału, do podłączenia cyfrowego sygnału, analogowe wyjście stereodźwięku i cyfrowe wyjście dźwięku. Podłączenie jest bardzo proste. Tu wystarczy jeden kabel. Ten służy i do obrazu, i do dźwięku. Jeżeli źle zostanie podłączony, to nie będzie nic widać ani słychać.
Aby odbierać naziemną telewizję cyfrową, należy wymienić telewizor na nowy typ z wbudowanym dekoderem D V B T M P E G cztery lub dokupić do telewizora starszego typu zewnętrzny dekoder D V B T M P E G cztery. Podłączenie dekodera jest zasadniczo proste. Wystarczy podłączyć kabel od dekodera do pasującego do niego wyjścia znajdującego się z tyłu telewizora.
A kiedy się przełączy ta cyfryzacja?
W całej Polsce do końca lipca dwa tysiące trzynastego roku. Oczywiście nie wszędzie wyłączą w jednym czasie. Będą województwa, w których sygnał analogowy wyłączą znacznie wcześniej. I dlatego musimy słuchać komunikatów telewizji regionalnej. To nam powiedzą dokładnie, kiedy wyłączą u nas.
To stare programy znikną?
Co ty no, nic się nie zniknie. Stare programy będą miały lepszą jakość, a oprócz tego będzie dużo więcej programów. No co, a naprawdę, no.
A czy do tego czasem nie trzeba anteny?
W samej rzeczy, kochani, anteny. W następnym odcinku zajmiemy się antenami.